Witam, panie pośle. Dzisiaj rocznica pogrzebu pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego. I takie pierwsze pytanie, czy po tych 4 latach, gdy większość dowodów jest w Moskwie, gdy duża część dowodów została zatarta, czy jest w tej chwili możliwość dotarcia do prawdy i jakie Polska możliwości ma działania w tej sprawie?
No, Polska miała możliwości działania w tej sprawie i to rozległe, ale niestety zostały one zaprzepaszczone, w dużej części zaprzepaszczone przez polski rząd, przez rząd Donalda Tuska. Można było od samego początku wystąpić o pomoc do NATO. W końcu jesteśmy członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego. Nie zrobiono tego. Nie powinien był Donald Tusk, nie wolno mu było oddawać śledztwa tak w całości Rosjanom, bo to, że zgodził się na skorzystanie tutaj z konwencji chicagowskiej, z załącznika do tej konwencji, a nie z umowy, która łączyła Polskę i Rosję z 1993 roku i dotyczyła samolotów wojskowych, no to przesądziło o tym, że ta sprawa jest prowadzona tak, jak jest prowadzona, czyli przez Rosjan była prowadzona na manowce. Wszyscy znamy raport MAK-u, powtórzony potem niestety przez komisję Millera. No i dzisiaj to śledztwo toczy się tak, jak się toczy. Dowody rzeczywiście są w Rosji, w Moskwie czarne skrzynki, wrak leży na lotnisku w Smoleńsku. Trzeba sobie jasno powiedzieć, że bez odzyskania przez Polskę tych podstawowych dowodów prowadzenie poważnego śledztwa w tej sprawie i postępowania dowodowego jest w zasadzie niemożliwe. No już nie wspomnę o tym, że duża część dowodów została faktycznie zatarta przez Rosjan tam na miejscu zdarzenia. Przecież wszyscy wiemy, że to miejsce było zasypywane ziemią. Ale mimo wszystko polscy archeolodzy wydobyli tam ponad 60 tysięcy cząstek samolotu, strzępów samolotu. I jak twierdzą eksperci, jednoznacznie świadczy to o tym, że po prostu był wybuch.
Dobrze. Drugie pytanie dotyczy Ukrainy. Gdy w 2008 roku prezydent Lech Kaczyński pospieszył na ratunek Gruzji, która toczyła wtedy wojnę z Rosją, wtedy nawet Adam Michnik udzielił pewnego wsparcia Lechowi Kaczyńskiemu. Jak pan sądzi, jak dzisiaj zachowałby się Lech Kaczyński w stosunku do napiętej sytuacji na Ukrainie?
No z pewnością byłby aktywny, bardzo aktywny w przestrzeni międzynarodowej, nie tylko w ramach Unii Europejskiej, ale także, czy może przede wszystkim w kontakcie ze Stanami Zjednoczonymi. Na pewno próbowałby w ten sposób stworzyć taki międzynarodowy nacisk na Rosję, ale nie taki, jak to jest robione w tej chwili, zwłaszcza przez Unię, gdzie de facto nie ma żadnych istotnych sankcji. To tylko ośmiela Władimira Putina do dalszych działań o charakterze agresyjnym, o charakterze imperialnym. Z całą pewnością pan prezydent Lech Kaczyński odważnie by tutaj występował, bo on prowadził aktywną politykę, suwerenną politykę międzynarodową polską. Donald Tusk płynie w głównym nurcie, jak sam na początku oświadczył. Jeżeli ktoś w głównym nurcie płynie, to znaczy, że go nie tworzy, to znaczy, że ten nurt tworzy kto inny.
Donald Tusk w tym przypadku jest podporządkowany wielkim Unii Europejskiej, ci najwięksi to Niemcy. No i w związku z tym przede wszystkim ich interesy gospodarcze, jak widać, mają tutaj znaczenie, a nie polskie interesy, bo w polskim interesie jest przede wszystkim zabezpieczenie naszej granicy jako granicy Unii Europejskiej, ale zabezpieczenie jej przez wojska NATO, a dokładnie przez wojska amerykańskie, bo to są te jedyne wojska, które są w stanie wzbudzić w Rosji respekt.
Dobrze. Pan poseł jako były podsekretarz stanu w kancelarii prezydenta Lecha Kaczyńskiego, był pan blisko pana świętej pamięci prezydenta. I czy może nam pan poseł powiedzieć, jakie plany, gdyby nie katastrofa smoleńska, miał Lech Kaczyński i jakie w tej chwili kroki sugerowałby, żeby podjąć w działaniu w Unii Europejskiej, na arenie międzynarodowej i jakie pan kroki zamierza podjąć w działalności w ciągu następnego roku?
No, powiedzmy otwarcie, gdyby pan prezydent żył, gdyby nie było tragedii smoleńskiej, to głęboko wierzę w to, że wygrałby wybory prezydenckie w 2010 roku, które miały być planowo jesienią. Wtedy sondaże bardzo się dla pana prezydenta poprawiały i wszystko wskazywało na to, że pokonałby Bronisława Komorowskiego. I pewnie wiele rzeczy byłoby inaczej. No dzisiaj niestety pan prezydent nie żyje. Polska polityka zagraniczna przez prezydenta Komorowskiego i Donalda Tuska jest prowadzona tak, jak jest. Myślę, że gdyby pan prezydent profesor Lech Kaczyński żył, to przede wszystkim twardo domagałby się tego, aby zarówno Unia Europejska, jak i Stany Zjednoczone zastosowały bardzo poważne sankcje, przede wszystkim sankcje gospodarcze i polityczne wobec Rosji, ale na pewno zdecydowanie by się starał także o wzmocnienie polskiej obronności poprzez sprowadzenie do Polski sił NATO, a dokładnie sił amerykańskich, żeby powstały polsko-amerykańskie jednostki wojskowe. To oczywiście cel dalekosiężny, ale przede wszystkim, żeby powstały bazy wojskowe polsko-amerykańskie na terenie Polski, poważne, bo jeżeli takie bazy powstaną, to armia amerykańska budzi na tyle respekt, budzi ten respekt także w Rosji, że myślę, że polskie bezpieczeństwo w tej trudnej sytuacji, w jakiej jesteśmy, bo niestety te 6 lat rządów Donalda Tuska, czy ponad 6, to jest niszczenie, systematyczne niszczenie polskiej armii. Dziś polska armia jest po prostu bardzo słaba. Wydatki na obronność były znacząco ograniczane, próbowano zasypywać nimi dziurę budżetową i dzisiaj widać fatalne tego skutki. Więc no i tak naprawdę jedynym takim sposobem na to, żeby szybko nam zapewnić bezpieczeństwo, jest rzeczywiście sprowadzenie tutaj wojsk NATO, ale przede wszystkim wojsk amerykańskich. Myślę, że pan prezydent zdecydowanie, zdecydowanie działałby w tym kierunku, a był człowiekiem odważnym, był politykiem, z którym liczono się na arenie międzynarodowej i myślę, że uzyskałby tutaj to, co potrzebne dla Polski.
Dobrze. Trwa teraz kampania wyborcza, ale frekwencja w wyborach do Europarlamentu przeważnie jest niska.
Ludzie uważają, że parlamentarzyści europejscy, a Parlament Europejski ma mały wpływ na ich życie. Jaki wpływ ma tak naprawdę Parlament Europejski i europarlamentarzysta?
No przede wszystkim trzeba powiedzieć tak, zachęcam zdecydowanie i proszę wszystkich o udział w tych wyborach, zbliżających się wyborach europarlamentarnych. Wbrew pozorom i wbrew temu, co się utarło w pewnym sensie w polskiej opinii publicznej, to nie są wybory mało istotne, zwłaszcza po traktacie lizbońskim, kiedy kompetencje Parlamentu Europejskiego poszerzyły się o 40 dodatkowych dziedzin, kiedy to Parlament Europejski ma dzisiaj istotne znaczenie w kwestii polityki energetycznej, kiedy to Parlament Europejski dzisiaj współdecyduje o unijnym budżecie i o każdym akcie prawnym, który powstaje w ramach Unii Europejskiej. Jak widać, jego rola jest ogromna i stąd także duża rola europosłów. A trzeba, żeby Polska miała w Parlamencie Europejskim takich przedstawicieli, którzy uważają, że ich absolutnym obowiązkiem jest służenie Polsce, którzy słuchają swoich rodaków, którzy są nastawieni na obronę polskiej tradycji, polskiej kultury, a przede wszystkim na nie tylko obronę, ale reprezentowanie i forsowanie w instytucjach europejskich, oczywiście w Parlamencie Europejskim przede wszystkim, ale także w innych instytucjach Unii Europejskiej, interesu polskiego. Z całą pewnością takimi osobami są kandydaci Prawa i Sprawiedliwości w tych wyborach. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. To są ludzie z doświadczeniem, to są eksperci, to są politycy, którzy w polityce są od wielu lat, mają doświadczenie i polityczne, i negocjacyjne, i bardzo często dyplomatyczne i z pewnością to są ludzie, którzy będą Polskę tam w Brukseli, w Strasburgu umieli dobrze reprezentować. Natomiast najważniejsze jest to, żebyśmy poszli do tych wyborów, żeby Polacy czuli to, że od Europarlamentu też wiele dla nas zależy i że każdy głos w tych wyborach się liczy.
Bardzo dziękuję za wywiad.